Laudetur, proszę Państwa, laudetur. I tak, pierwsze refleksje na gorąco po debacie. Proszę Państwa, per saldo ja uważam, że debata wyszła dobrze dla strony opozycyjnej. Dlaczego? Mimo całej słabości Tuska fantastycznie wypadł Hołownia, a dla nas, dla strony opozycyjnej to ma podstawowe znaczenie. Podstawowe, nie będzie mijanki, PiS raczej będzie pierwszy, więc podstawowe i fundamentalne znaczenie ma, żeby partia Hołowni weszła, żeby weszła Trzecia Droga. Inaczej metoda obliczenia głosów D'Hondta sprawi, że PiS nawet wygrywając 34%, coś takiego, może mieć samodzielną większość. A Hołownia mówił merytorycznie, bardzo precyzyjnie, dał tu bardzo konkretne zapowiedzi, przy czym mówił nieagresywnie, ale też ładnie punktując demagogię i zamordystyczny populizm PiSu. Co dalej? Nieźle wypadła przedstawicielka Lewicy. Nie była może tak efektowna jak Hołownia, nie była tak efektowna jak Zandberg w swoim pamiętnym wystąpieniu z 2016 roku. Niemniej też nieźle, też dość efektownie. To bardzo dobra suma dla strony opozycji. Jeśli chodzi o Morawieckiego, no cóż. No dorównuje dziadziusiowi Gargamelowi Kaczyńskiemu już we wszystkim. No nie pojawił się co prawda ryży czy rudy, pojawił się obciążony genetycznie zdrajca i każda już jego wypowiedź zaczynała się jedną nazwą. Tusk, Tusk i jeszcze raz Tusk. Zresztą, jeżeli chodzi o debatę, była to przedziwna debata, debata, w której dokładnie pytania i zapowiedzi były dłuższe niż odpowiedzi. Rachoń dawał tu z siebie wszystko, żeby przedstawić piekło i horror władzy Platformy i PSL-u, i dzisiaj horror, który władza to sprawił, i cud, miód rządu, strony rządowej, nas od silnej, robotnej, niebezrobotnej, zamożnej Polski. No także oczywiście była to czysta <laughs> groteska. A wieśniackie odpowiedzi Morawieckiego, no cóż, one już nikogo do PiSu nie przyciągną. Tych buraków, którzy siedzą, tak, wiem, wiem, klasistowska pogarda, wiem, wiem, musicie mi wybaczyć, moi mili, którzy siedzą już w tym TVP, jedyne co mają to TVP1, tak. Oni pewnie pójdą, ale nikogo to już nie przekona. Tusk? No ewidentnie nie był w wielkiej formie, wypadł dość blado, ale słuchajcie, on jest już mocno zmęczony. Jeżeli kogoś się okłada, bez przerwy atakuje wyłącznie argumentami ad personam, no tak, każdemu troszkę tutaj puszczą nerwy. Tak, on bardzo gładko odpowiadał, odcinał się, punktował. Orlen, majątek Iwonki Morawieckiej, wszystko prawda. No to za mało było czasu na merytoryczne wypowiedzi, dlatego tak bardzo dobrze wypadł Hołownia. I mówię, i per saldo to ma większe, bo mówię wam, jakkolwiek, możecie też mieć takie odczucie, że Tusk wypadł w miarę słabo, ważniejsze jest, żeby Hołownia miał te solidne 11, 12, znaczy Hołownia z PSL-em, 11 czy 12% to byłoby optimum. Dobry wynik Lewicy 10% i naprawdę jest okej. I nie ma to wtedy większego znaczenia, czy PO ma 28 czy 31. Bo jeżeli Trzecia Droga nie wejdzie, a Lewica zrobi bardzo słaby wynik, będzie fatalnie. Jeżeli chodzi o Bosaka, no cóż, bez komentarzy. Więc ten wspaniały profesjonalizm, technokracja młodzieży to ma być głównie jakaś tępa antyukraińskość z akcentem do tego wszystkiego, jak wzięta pani od śledzików z Koszowa Lackiego. No ludzie, dajcie spokój. O panu Maju w ogóle się nie powiem, bo to mogę powiedzieć tylko jedno. Pan moim panem jest. Bo to druga wersja Kukiza, chociaż nawet Kukiz się przy nim <laughs> prezentował jak nachalniejszy intelektualnie. Także, proszę Państwa, nie jest źle. Zaczekajmy do 15, pójdźmy tłumnie zagłosować. Mamy fajną naprawdę reprezentację strony demokratycznej. Koalicję Obywatelską, Trzecią Drogę i Zjednoczoną Lewicę. Ramen, proszę Państwa.